Witam Cię w energii Ostrary, wiosennego ekwinokcjum, czyli równonocy. To idealny czas na dotyk natury. Idealna chwila, żeby się zagłębić w niej, wziąć głęboki oddech budzącą się do życia przyrodą. Wiosna to najpiękniejszy czas płodności i kreacji. Nie tylko dla przyrody, ale też dla Ciebie. Idealny czas na realizację Twoich planów, na rozsiewanie idei i obserwację, jak te plany i działania przynoszą piękne efekty. To moment równowagi w przyrodzie i przestrzeń na odnalezienie jej w sobie. To czas na Twój rozkwit. Czas na pozwolenie temu wszystkiemu, co gromadziliśmy w sobie, żeby eksplodowało radością, pięknem i kreacją. Zanim rozpoczniemy, upewnij się, że nic nie będzie rozpraszało Twojej uwagi. Wycisz telefon, wyłącz dzwonki, zamknij drzwi. Przyjmij wygodną pozycję. Możesz siedzieć w siadzie skrzyżnym lub na ulubionym fotelu. Jak wolisz, możesz się położyć. Pamiętaj, że to Tobie ma być wygodnie. Upewnij się, że nic Cię nie uwiera. Rozciągnij się tak, aby Twój kręgosłup sięgał do słońca. Zamknij oczy. Jeżeli coś Cię rozproszy, nie denerwuj się. Po prostu wróć do mojego głosu. Skup się na oddechu i na jego dźwięku. Jeżeli jesteś gotowa, jesteś gotowy, zaczniemy. Wróć teraz do swojego kręgosłupa, którym sięgasz do słońca. Poczuj, jak twoja czakra korony wyciąga się w górę. Jak intensywny przepływ energii kosmosu jest pomiędzy tobą a wszechświatem. Weź głęboki wdech. Zauważ kolor tej wdychanej energii. Oddychamy dzisiaj czystym złotem.
Poczuj, jak to złoto wpływa przez Twoją czakrę korony, jak przez szereg meridianów rozpływa się po całym Twoim ciele. Z każdą cząsteczką, każdą komórką przepływa przez czakry, aby dotrzeć do nawet najmniejszej komórki Twojego ciała. Złoto to kolor energii słońca, kolor mocy, ale też kolor inspiracji i kreacji. Poczuj, jak bąbelki złotego oddechu wypełniają Twoje komórki, jak wpływa do nich ciepło. Rozlewa się iskrzącą, wibrującą, ciepłą masą. To jest chwila, w której możesz dzisiaj skupić się na swoich planach, marzeniach w kontekście ich faktycznej realizacji. Skoncentruj się na finale celu, na efekcie, który osiągniesz. Dzisiaj każdy wdech jest kreacją i inspiracją działania. Zaczerpnij ją powoli i głęboko. A teraz szybkim, intensywnym oddechem wyrzuć z siebie bezruch, bezsilność, apatię. Wejdź ze mną w oddech ognia i kontynuuj go przez około minutę. Trzymaj oczy zamknięte, skierowane ku trzeciemu oku. To punkt na środku, na wysokości Twoich łuków brwiowych. Z każdym wydechem przyciskaj pępek do kręgosłupa. Wdech wchodzi naturalnie, pilnuj wydechu. Intensywnie, rytmicznie wyrzucaj z siebie przeszkody stojące na drodze do Twojego celu. Poczuj, jak to, co Cię blokowało, wyrzucasz daleko z siebie. Przeciwności i blokady znikają. Staraj się oddychać nosem, ale jeżeli sprawia Ci to trudność, możesz oddychać ustami. Znika Twój strach przed porażką. Znika zniechęcenie. Ustają obawy.
To dobry start naszej medytacji, bo oddech ognia, Kapalabhati, oczyszcza krew, uwalnia wątrobę, czyli centrum naszych emocji, zwiększa przepływ tlenu, więc jest idealnym transmiterem Twojej złotej energii celu. Kontynuuj oddychanie oddechem ognia. Zostaje w Tobie czysta energia działania. Zostaje inspiracja. Rozprzestrzenia się i aktywuje moc kreacji. Stajesz się działaniem. Jeszcze chwilę kontynuuj, skupiając się na wydechu. Wdech jest tutaj automatyczny. Pamiętaj, z każdym wydechem wciskaj pępek w kręgosłup. Oddech ognia oczyścił cię i przygotował twoje ciało i energię na dalszą część medytacji, którą będziemy realizowali w oddechu brzusznym. Uspokój teraz rytm oddechu. Zwolnij, wydłuż wdech. Oddech brzuszny najlepiej poczuć w pozycji leżącej, ale w medytacji nie musisz zmieniać pozycji. Możesz zamknąć obieg energii, kładąc jedną dłoń na klatce piersiowej, a drugą na brzuchu. Poczuj, jak dłoń na brzuchu faluje z każdym wdechem, unosi się, a dłoń na czakrze serca jest nieruchoma. Głęboki, naturalny wdech, relaksujący i uspokajający wydech. Naturalny, równomierny. Oddychaj głęboko o tym, co jest dla ciebie dobre, co dla siebie zaplanowałaś, zaplanowałeś. Zobacz finalny efekt, który chcesz osiągnąć i zamknij go teraz w ziarenku. Zobacz, jak jest bezpieczny pod skorupą łuski nasiennej. Jest pod ochroną. Przyjrzyj się jej, zapamiętaj. Poczuj, jaka jest twarda, jak chroni wszystko, co w niej zamknąłeś, zamknęłaś.
Za chwilę umieścisz ten cel w takim miejscu Twojego ciała, gdzie najbardziej go poczujesz. Przejdź teraz z uwagą do swoich stóp. Zacznij od palców. Poczuj je. Zamocz je, machając delikatnie w ciepłym złocie płynącym przez Twoje ciało. Zauważ, jak płynie ono dalej. Z krwią i z oddechem rozpływa się leniwie i spokojnie wyżej i wyżej. Płynie w górę Twoich kończyn, jak łagodnie otula kolana, płynie po udach. Poczuj ciepło wewnątrz ud. Możesz czuć pulsowanie energii mocy w mięśniach. Poczuj te wibracje, to ciepło w swojej czakrze podstawy. Zobacz, czy to jest bezpieczne miejsce, w którym zakotwiczysz swój cel. Poczuj, jak przez koniec kręgosłupa, niczym słomką, strumyk tej złotej energii pnie się w górę. Spokojny wdech i wydech. Rozlewa ją na podbrzuszu. Wypełnia Twoją czakrę sakralną. Otula jamę brzuszną. W rytm oddechu podnosi się i wypełnia każdy zakamarek Twojego brzucha. Płynie teraz leniwie, szeroko do słonecznej czakry emocji, do centrum Twojej kreacji. Czy poczułaś, czy poczułeś już Twój punkt równowagi, w którym ziarenko Twojego celu osiądzie i zakotwiczy? Czy popłynie z oddechem wyżej?
Przepływa dalej ku czakrze serca, a złoto rozgrzewa ciepłem Twoje żebra, wypełnia płuca, przepompowuje się przez serce, wypełnia całą klatkę piersiową. Trzymaj spokojnie oddech. Poczuj, jak nieruchoma klatka piersiowa reaguje na rozlewające się w niej ciepło. Czy Twoje ziarenko celu osiądzie w przestrzeni serca? Każdy oddech podnosi złote światło cały czas wzdłuż kręgosłupa w górę. Otula teraz miękkim szalikiem szyję, przepływa przez czakrę gardła, rozgrzewa ją, abyś po tej medytacji mógł czystym, pełnym głosem wypowiadać wszystkie swoje życzenia i emocje. Poczuj to ciepło w sobie. Teraz poczuj je wewnątrz czaszki. Złote światło wypełnia Twoją głowę. Możesz usłyszeć, jak dźwięczy i buzuje w niej. Wysoka wibracja złotego światła dźwięcznie pulsuje z Twoim oddechem. Rozjaśnia, rozświetla szyszynkę. Czy Twoje trzecie oko dostrzega tu zakotwiczenie celu? Czy to jest miejsce, w którym Twoje ziarenko wykiełkuje i wzrośnie, wzmocnione energią złotej mocy działania? Twój oddech dociera do czakry korony, a przez nią wystrzeliwuje w kosmos. Zobacz ten promień. Promień energii łączący czubek Twojej głowy z nieskończoną przestrzenią wszechświata. Skieruj tam wzrok na strumień łączący cię z energią kosmosu. Część tej złotej fali idzie w górę, a część rozlewa się po Twoim ciele.
Złoty oddech wypełnił cię całkowicie od środka, a teraz otula cię zewnętrznie. Poczuj to delikatne muskanie i mrowienie na swojej skórze. Ciepłe, gęste, kojące. Oddychaj spokojnym oddechem brzucha. Wróć teraz do miejsca, w którym umieściłaś, umieściłeś w sobie swój cel. Przepuściłaś, przepuściłeś oddech przez wszystkie swoje czakry. Która z nich najbardziej go wspiera? W której jest najwięcej mocy dla twojego celu? Zobacz to. Wróć do tego miejsca. Zobacz w ciele punkt, w którym zakotwiczył twój cel. Znajdź w nim równowagę. To twoja przystań, skup się na niej. Także poza medytacją, kiedy będziesz myślała, będziesz myślał o twoim celu, to będzie punkt, z którego możesz czerpać energię do jego realizacji. Twój punkt mocy, twój punkt efektu. Skup się teraz na swoim ziarenku celu. Oddechem ukołysz go. Osadź w tym miejscu, które wybrałeś. Zobacz, jak się rozwija. Zobacz, jak się powiększa, jak pęcznieje. Skorupka nasienna zwiększa swoją objętość. Oddychaj razem z jej wzrostem. Wdech równy, naturalnie głęboki i spokojny. Oczyszczający, spokojny wydech. Poczuj, jak ziarenko twojego celu wypełnia się złotem energii oddechu. Skorupka nasienna jest pełna, napęczniała. Naciąga się wypełniona oddechem.
Napręża się. Za chwilę pojawi się pęknięcie. Zobacz, jak krysa na jego skorupce się powiększa, rozszerza. Kiełkujący cel przebija się przez warstwę ochronną skorupki, która otacza go w tobie. Zobacz, jak w pęknięciu pojawia się koniuszek kiełka. Delikatny, drżący, wibrujący energią złota. Wibruje wraz z twoim oddechem. Zobacz i poczuj, jak pnie się coraz wyżej. Napełnij go i wzmocnij oddechem. Oddychaj o nim. Poczuj, jak się rozwija. Zobacz, jak się z nim czujesz. Poczuj w sobie, jak nabiera siły. Poczuj, jak twój cel rośnie w moc. Przyjrzyj się temu. Poczuj i zobacz, jak ty się z nim czujesz. Poczuj, jak kreacja twojego celu wzrasta w potencjale. Jego kiełek robi się coraz mocniejszy. Z każdym oddechem jest coraz dojrzalszy. Z małego ziarenka powstaje mocna roślina. Twój cel ma silną łodygę. Twój cel to ziarno, które w swoim DNA ma zakodowaną energię zwycięstwa.
Każdy Twój kolejny oddech jest o jego powodzeniu. Każdy wdech ładuje go energią. Każdy wdech napełnia go mocą. Każdy wydech usuwa przeciwności. Oddychaj powoli, równomiernie. To spokojny czas Twojej płodności, czas obfitości i prosperity. Z każdym oddechem przez złote światło obserwuj piękny finał Twojego celu. Obserwuj rozkwit efektu Twojego działania. Zobacz, czy ma konkretny kolor. Może ma zapach lub smak. Wszystkie zmysły ułatwią Ci przywołanie go. Zobacz, czy dźwięczy w jakiś określony sposób. Zapamiętuj te detale. Chłoń tę energię całym swoim ciałem. Poczuj, jak Ci z tym jest. Jakie wzbudza w Tobie emocje. Zapamiętaj to uczucie. Zakotwicz je obok swojego celu. Będziesz do niego wracać. To będzie Twoja ścieżka realizacji, która przywoła do Ciebie moc kreacji. Teraz wróć do swojego oddechu. Pamiętaj, aby oddychać naturalnie i swobodnie.
Powoli poruszaj palcami u rąk. Delikatnie, spokojnie. Teraz poruszaj stopami. Przejedź się myślami po kręgosłupie. Powoli, krąg po kręgu przesuń, tak jakbyś się wspinał po drabinie. Wędrujesz od lędźwi, od jego początku, krąg po kręgu w górę. Cały czas oddech masz spokojny, cały czas oddychasz tylko brzuchem. A teraz weź głęboki wdech napełniający klatkę piersiową. Poczuj, jak się podnosi do góry. Poczuj, jak twój kręgosłup wyciąga się w górę w kierunku kosmosu. Cała klatka piersiowa wypełniona jest oddechem. Rozciągnij się kręgosłupem. Czakra korony sięga w górę. Za chwilę, kiedy to poczujesz, otwórz oczy. Powoli, w swoim tempie. Jeżeli już otworzyłeś oczy, możesz wstać. Podnieś ręce nad głowę. Dłonie trzymaj prosto, skierowane wnętrzem dłoni do siebie. Potrzymaj je tak przez kilka sekund, wyciągając kręgosłup i czubek głowy. Pamiętaj, twoja czakra korony tworzy jedną prostą linię z całym kręgosłupem. Sięgasz w górę aż w sam kosmos. Naciągaj się, naciągaj, potrzymaj tak kilka sekund.
Teraz opuść ramiona powoli i strząśnij je swobodnie, tak jakbyś strzepywał z siebie kurz kilkakrotnie. Pamiętaj o miejscu w ciele, w którym zakotwiczyłaś, zakotwiczyłeś swój cel. Zapamiętaj, jakie emocje towarzyszyły ci, kiedy obserwowałaś, kiedy obserwowałeś rozkwit tego celu. Pielęgnuj je w sobie. Chroń to uczucie i wracaj do nich poprzez link stworzony w ciele. Pamiętaj, w którym miejscu twój cel zakotwiczył i gdzie się rozwijał. Możesz też prowadzić zapisy twoich medytacji, aby łatwiej móc do nich wracać. Załóż do tego dziennik medytacji, to bardzo dobra praktyka. Tymczasem ja dziękuję Ci za ten piękny czas. Światło z Tobą. Namaste, kochani.